Będę mówił o specjalności analityka techniczna i przemysłowa. Tak próbowałem się dowiedzieć, ile ona już ma lat. Ja też kończyłem tą specjalność, także na pewno powyżej czterdziestu, ale od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, od przyszłego roku nazwa specjalności zmieni się na analityka w technologii chemicznej, czyli funkcjonujący w kuluarach i wśród studentów skrót studiuje na A T I P-ie już niestety nie będzie miał miejsca. Dobrze. Katedra Chemii Analitycznej i tu zapraszam po wszelkiego rodzaju szczegóły. Ja nie będę Państwu przedstawiał siatek programowych, Państwo to sobie znajdziecie. Ja powiem, dlaczego analityka chemiczna, no nie dlatego, że ja tu stoję, tak i też kończyłem. Będę posiłkował się na końcu dużo młodszymi swoimi kolegami, koleżanką i kolegą, którzy skończyli też te dwie specjalności, którzy, których kariery się potoczyły w różny sposób. Natomiast myślę, że przykład tego, gdzie oni teraz są, troszeczkę też powinien Was przekonać do tego, żeby wybrać tą specjalność. No nie jestem tu oryginalny, bo pewnie każdy z Państwa, który będzie przedstawiał swoją specjalność, będzie Państwa zachęcał do tego, żebyście przyszli. Analityka jest odpowiedzią na cztery pytania: co, ile, jak i gdzie. I właściwie dając odpowiedź na to, te wszystkie cztery pytania, dostajemy pełną informację. Ja to zawsze mówię studentom w trakcie wykładu, że informacja to jest ten najbardziej pożądany produkt, to jest coś, co najwięcej kosztuje i nie wcale złoto i platyna. Jakie są potrzeby rynku? W Polsce jest ponad sześćset akredytowanych laboratoriów. Tak? Akredytowanych to znaczy takich, które mają wprowadzony system kontroli jakości i które wykonują analizy, no, czyli potrzebują analityków. To już jest jedna, czyli macie Państwo potencjalny rynek pracy. Analityka jest narzędziem niemal, niemal wszędzie, tak? Różnica między analitykiem a tym, który wykonuje pomiary, wiecie Państwo jaka jest, tak? Analityk powie tyle oznaczyłem, ten, który wykonuje pomiary, powie tak mi wyszło. Dobrze. No i ta informacja, czyli to, co jest najbardziej pożądane, tak? Ten produkt, który, który jest najbardziej pożądany. No i takie moje doświadczenia, bo to nie są żadne dane, które zbierałem gdzieś, gdzieś tam, szukałem w opublikowanych wartościach, ale ludzie pracujący w zawodzie, czyli ci, którzy skończyli studia chemiczne, pracują w zawodzie. Ja przesadziłem tutaj, bo mnie się wydaje, że to jest dziewięćdziesiąt procent, ale dobrze. osiemdziesiąt procent dotyka analityki, dotyka analityki, czyli stosuje pomiary. To, co u nas Państwo spotkacie, czyli w Katedrze Chemii Analitycznej, bo cała specjalność jest u nas realizowana, jeśli chodzi o te zajęcia analityczne, czym my się zajmujemy, szeroko pojętą ochroną środowiska, ochroną zdrowia, kryminalistyką, przemysł, tam wszędzie jest analityka. Określanie jakości poszczególnych elementów środowiska, czyli twierdzenie, że coś spełnia bądź nie spełnia wymagania, żywności, produktów naturalnych. <clears throat> Ja ostatnio doszedłem do wniosku, że to jest siła napędowa metod analitycznych. Szukanie zafałszowań. Zobaczcie Państwo, jak tak sobie przypomnicie, gdzie to jest. Żywność nie taka, zabawki nie takie. Do tego dochodzą farmaceutyki, dochodzi do tego cała, całe, e, cała analityka związana z badaniami antydopingowymi, gdzie zawsze te narzędzia są krok w tył. Krok z tyłu są, tak? Bo zawsze coś nowego się wymyśla, zresztą tak jak jest z wszystkimi zafałszowaniami. Monitoring, czyli kontrola ciągła. E, moglibyście Państwo mieć pytanie, czy ja się nadaję do tego, żeby studiować analitykę, czy studiować analitykę techniczną i przemysłową. Ja Państwu pokażę, z czego my czerpiemy. To ma, ten kij ma dwa końce, tak? To, co teraz pokażę, dla niektórych może wydawać się plusem, dla niektórych minusem, ale analityka łączy w sobie wiele dyscyplin i będą, pojawią się te, które niektórzy z Państwa bardzo lubią, niektórzy Państwa mniej lubią. Czyli mamy na pewno elektroanalizę, mamy na pewno biochemię, mamy elementy chemii fizycznej, <clears throat> fizyki, biologii, chemii nieorganicznej, jak i organicznej, matematyki, że specjalnie zawiesiłem głos, metrologii, to co ja lubię, czyli metrologia, analiza już uzyskanych wyników i interpretacja, spektroskopii, techniki rozdzielania i właściwie, no ponieważ pani dziekan prosiła mnie, żeby tu nie było za długo, w związku z tym już skończę, bo mógłbym jeszcze z kilka takich stron tych wszystkich dziedzin Państwu pokazywać. Każdy znajdzie coś dla siebie. Analityka jest takim wielkim puzzlem, to nie trzy tysiące elementów, tylko dużo więcej, tak? Których składamy i wybieramy te kawałki, które w danym momencie wykorzystujemy po to, żeby uzyskać informację, bo na końcu jest ta informacja. Proszę Państwa, jakie tematyki realizujemy? Bardzo ogólnie, co byśmy chcieli znaleźć? Przede wszystkim, bo my od tego jesteśmy, opracowywanie nowych procedur analitycznych, opracowywanie po to, żeby następnie można było z nich korzystać, projektowanie i budowa aparatów. Nawet do dzisiaj jeszcze budujemy pewne części urządzeń kontrolno-pomiarowych. Ocena stopnia zanieczyszczeń, stopnia skażenia, kwestia różnych pomiarów zachodzących w badaniach procesów różnych przemysłowych, proceder służący do zbadania autentyczności, znowu schylam się przy tych zafałszowaniach, opracowanie to nowych technik wytwarzania materiałów wysokiej czystości, tak? Ten trend rozwojowy analityki oznaczamy coraz mniej w czymś, czego jest coraz dużo, coraz więcej. Wymusza na nas opracowanie takich technik, które są w stanie, mówiąc personalnie, widzieć to, co jest w tej próbce, tak? Czyli tu już musimy mieć naprawdę wyzwania związane z poszukiwaniem wysokiej czystości materiałów, jak i porównywanie wartości uzyskanych w różnych miejscach, żeby nie było tak, że ktoś gdzieś otrzymuje wynik i on się różni nie dlatego, że była różna zawartość, tylko dlatego, że był w różnym miejscu uzyskany. To takie przykładowe tematyki. Pokazuję Państwu aparaturę. Jesteśmy naprawdę bardzo dobrze wyposażeni z punktu widzenia analitycznego i tu bym mógł mówić o tych technikach spektroskopowych czy o technikach chromatograficznych i to wszystkich, gazowa, cieczowa, jonowa.
Nie byłbym sobą, gdybym nie pokazał Państwu tego, do czego my jesteśmy stworzeni, co powinniśmy uzyskać. Powinniśmy uzyskiwać wynik, który jest jak najbardziej dokładny. Czyli to, co mamy w ostatniej, na ostatnim slajdzie i tak myślę, że taką dokładnością jest trafienie w cel, w związku z tym zapraszam Państwa, trafieniem, trafieniem w dziesiątkę będzie wybranie specjalności analityka techniczna i przemysłowa w tym roku, a od przyszłego analityki w technologii chemicznej. A teraz na poparcie tego, że faktycznie warto skończyć tą specjalność, najpierw poproszę panią doktor inżynier Anię Różańską, a później po niej zabierze głos pan doktor inżynier Tomasz Majchrzak.
Dziękuję bardzo. Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Anna Różańska i jestem absolwentką tutaj Wydziału Chemicznego Politechniki Gdańskiej na kierunku Technologia Chemiczna i właśnie specjalności analityka techniczna i przemysłowa. Tutaj realizowałam właśnie pracę magisterską w Katedrze Chemii Analitycznej i tematyką mojej pracy była charakterystyka frakcji lotnej olejów jadalnych poddanych ogrzewaniu w wysokiej temperaturze z wykorzystaniem techniki dwuwymiarowej chromatografii gazowej. Co tutaj właśnie warto zaznaczyć, że podczas realizacji tej pracy poznałam podstawy i całe podstawy chromatografii gazowej, ale też tak naprawdę budowę sprzętu i wszystkiego, co jest związaną z chromatografią gazową. Jak wyglądała ścieżka mojej kariery? Zaczynałam w Wojewódzkim Inspektoracie Ochrony Środowiska w Gdańsku. Tam kontrolowałam jakość próbek środowiskowych, czyli gleby, powietrza, wody, ścieków. I właśnie tam uderzyło mnie to, że to, czego uczyliśmy się na laboratoriach, czyli jak ważne jest oznaczenie nawet takie zwykłe miareczkowe, jak ważne jest to, żeby dobrze, żeby dobrze wybrać liczebność, tak naprawdę liczbę próbek pomiarowych i żeby dobrze obliczyć ten błąd pomiarowy, bo to ma znaczenie, czy nasz wynik plus minus odchylenie standardowe będzie tak naprawdę mieściło się w normach, czy nie. Czy będziemy, czy nasza jakość środowiska będzie dobra, czy nie, czy zapłacimy nawet kary jako cały kraj. Więc jednak to mnie wtedy uderzyło, że to ma sens, to jest bardzo ważne. Następnie pracowałam jako specjalista kontroli jakości w, przy kontroli próbek zbóż i rzepaku. Co tam najbardziej mnie dotknęło, to to, że tak naprawdę to mówienie o tym, że próbka powinna być reprezentatywna, to nie jest tylko takie mówienie i nauka czegoś, jakiejś definicji. Tylko w momencie, gdy przyjeżdżali do mnie rolnicy z próbką, znaczy z, z rzepakiem bądź zbożem do sprzedaży i żeby określić ich jakość, to tego było na przykład czterdzieści ton. Wiadomo, że ja nie badałam czterdziestu ton, tylko trzeba było dobrze pobrać tą próbkę reprezentatywną, żeby ona odzwierciedlała to, co się znajduje w tej całej przyczepie. Czyli trzeba było z różnych miejsc pobrać tą próbkę i ja dopiero wtedy zrozumiałam, co to tak naprawdę jest ta próba reprezentatywna, jak to jest ważne. No i ostatnie moje stanowisko pracy, czyli firma, z którą jestem związana do teraz, czyli Polpharma Biologics, tutaj w Gdańsku, która zajmuje się produkcją leków biopodobnych.
Aktualnie produkujemy lek na stwardnienie rozsiane. I ja tak naprawdę dostałam tą pracę, nie miałam nic związanego z biotechnologią. Dostałam tą pracę tylko i wyłącznie dlatego, że byłam analitykiem i miałam znajomość technik chromatograficznych, ponieważ tam właśnie, żeby oczyścić białko, używamy chromatografii. Jest to chromatografia cieczowa. I ja nawet y, tutaj pokuszę się o takie stwierdzenie, że w Polsce wciąż brakuje specjalistów, biotechnologów, którzy są wyszkoleni w oczyszczaniu białek. Szkolimy wciąż biotechnologów, którzy wiedzą, jak hodować komórki, ale nie mamy specjalistów na rynku, którzy te białka oczyszczają, czyli tworzą ten lek, który następnie zostanie użyty dla poprawy zdrowia pacjentów. Ja bardzo szybko, właśnie dzięki chyba mojemu umysłowi takiemu analitycznemu, bo potrafiłam rozwiązywać różne problemy, zostałam bardzo szybko liderem produkcji ssaczej i aktualnie uczestniczę nawet w rekrutacjach. I prawda jest taka, że przez to, że nie mamy specjalistów, którzy dokładnie wiedzą, jak oczyszczać białko, to musimy posiłkować się innymi umiejętnościami tych ludzi. I tutaj tak naprawdę umiejętności analityczne są bardzo ważne. Jeżeli ktoś wie, jak coś oznaczyć, jeżeli ktoś wie, jak używać sprzętu, bo wiadomo, że te sprzęty się psują i wiedzą jak najszybciej, z czego może dany problem wynikać i to naprawić, to to są bardzo ważne umiejętności i myślę, że nie zamykajcie się, bo nawet po, tak jak tutaj pokazuje mój przykład, nawet po A T I P-ie można się odnaleźć w biotechnologii. Dziękuję Państwu bardzo.
Słuchajcie. Chciałbym wam przedstawić trochę inne podejście do decyzji, żeby pójść na studia magisterskie. I tutaj często pokazujemy wam, jak jest przyszłość w przemyśle, w laboratoriach akredytowanych, ale pewnie wielu z was się poważnie zastanawia, czy to jest praca dla was, tak? Czy w ogóle warto podjąć to, to ryzyko i pójść na studia magisterskie. Chciałbym wam powiedzieć, także skończyłem A T I P, że przyjście na studia magisterskie nie zamyka wam też bardzo ważnej ścieżki kariery, jaką jest ścieżka naukowa. I może tutaj wśród was są osoby, które chciałyby kontynuować naukę, tak? Nie interesuje ich praca w przemyśle. Słuchajcie, zwróćcie uwagę, teraz jak nowy, nowa siatka specjalności się pojawiła. Przedmioty są tak ułożone, żeby właściwie nauczyć was, jak zaplanować badania, w jaki sposób przygotować się, w tym przygotować próbkę, w jaki sposób prowadzić oznaczenia, w jaki sposób zinterpretować wyniki i wyciągnąć logiczne wnioski. To jest też kompendium wiedzy przyszłego naukowca. Więc właściwie nie chciałbym was tylko i wyłącznie zostawiać z tym, że praca jest poza nauką. Także, także tutaj, tak? Praca, czy to doktorat, a następnie praca naukowa, czy laboratoria badawcze.
Naprawdę to nie jest tak, że ograniczacie swoje możliwości tym, że wybieracie studia magisterskie. Wręcz przeciwnie, dajcie sobie więcej możliwości. I właściwie to wydaje mi się, że jest moje doświadczenie, doświadczenie tutaj kolegów zebranych, którzy także decydowali się na pójście na studia magisterskie, często nie wiedząc, że pójdą na, na doktorat, a później będą pełnić rolę naukowców i wykładowców tutaj. Więc też wśród was mogą być takie osoby i gorąco was zachęcam do tego, żeby także zdecydować się na technologię chemiczną, na A T I P, a także na inne specjalności. Więc tak, to tyle ode mnie. Dziękuję.